Kurwa, wypierdalaj. Spierdalaj cwelu. Chujami. Kurwa cwelu, chuju jebany. Kurwą. Kurwami jebany szmaty. Cwelem gówno. Kurwą, kurwo zjebany. Kurwu, kurwy, dziwki, pustaku jebany. Spierdalaj. Kurwy, kurwy, zwykłe dziwki jebane z ulicy, dziwko. Kurwą, kurwo, kurwą, dziwką. Jebanym, zwykłym jebanym idiotą. Zwykłą kurwą, kurwą, kurwą i dziwką. Jebaną szmatą. Kurwa, kurwa to jest dziwka. Pizda, kurwa, kurwa pizdą. Kurwa najebane, pizdo jebana. Kurwa, spierdalaj cwelu. Kurwę, pizdo jebana kurwo, kurwo jebana, kurwo jebana dziwko. Pizda to chuj. Kurwa jebana, kurwa cwelu jebany. Jebana dziwko, kurwa, kurwa, pizdami, pizda, kurwy, pizdami, kurwy, pierdolić, pierdolić, pizdą, zwykłym chujem jebanym, cwelem jebanym, kurwą, dziwką, dziwką, która daje dupy, pizdy, jebać, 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 cweli, cwelu jebany. Kurwa, kurwo, spierdalaj, jebana pizdo, kurwą dziwka, kurwa, dziwka, kurwo, pizdo jebana, kurwa, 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 no, kurwa, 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 zamknij mordę i wypierdalaj.